We have 2 laps of fuel remaining.
Tylko jestem 10.
Aj, P ostatni.
To ja mogłem kurwa.
Chyba zabraknie tak.
O, ale tu się dzieje. Oj, oj, oj. Pierdziele.
Gdzie po prawej?
Wiem.
To nie ja.
Neker, nie pchaj mi się tu, no.
O kurwa.
Jezu, i ostatni spadłem.
Wiem, że Misiu będzie zły na mnie, jak mu pokażę później, co się stało tam na tym C1.
Oj, tyle wyprzedzania. Proszę.
Ja generalnie skrzydła i koła nie powinienem mieć.
Kurwa.
A <laughs> wszystko mam, kurwa.
Ja Alfą bym nie miał 5 kół.
No i super. Kurwa i brake test pomiędzy zakrętami, no. Mariano. No i zajebiście, nie dojadę na hardach, nie? No i chuj.
Nie.
No i co jechać?
Dwa razy medy.
Jak? Jeszcze raz?
Medy, medy.
Dwa razy medy.
Ale ja mam teraz medy.
A.
To masz przejebane.
No.
Zajebiście, kurwa.
We've held position on lap
No jedź na hardach, może dojedziesz.
Ewentualnie softy.
1. Stay focused.
Softy, podgoń trochę i potem hardy. Kurwa.
Nie no Marian, nie pal byku. Oszczędzamy, oszczędzamy.
Mam tylko te wykorzystane softy. To nie, to biorę medy, tak jak mi każe gra, medy i hardy mi kazali.
Znaczy ja za późno w ogóle zobaczyłem tabliczki, co nie? Kurwa!
Co?
No znowu nie zobaczyłem tabliczki. Ej, tak!
Jezu, jak się przestraszyłem.
Tenesa to nie trudno podgonić, bo on zasysał tam.
No super, włącz.
O, master.
Frajer.
Za wolno jechał.
No super. Hardy?
O kurwa, Miro! Miro!
Bardzo szybko.
Kurwa. Nie szalej, ale ja też chciałem teraz na tym zjechać. Ale pomyślałem, że nie wiem jak tam ten. Czy nie wyjadę kurwa pod koniec pociągu w ogóle? Nie wiem, nie widzę.
W czystym powietrzu.
On ma krótką.
Nie mam całej.
No gdzieś tak z 15 sekund przed sobą pustego toru.
No.
Jest desynchro czy nie?
Ty, jak mnie przyblokują te śmiecie jebane.
<laughs> Nie, nie ma za co.
Skurwy syny, wszyscy mnie przyblokowali, co nie?
Dobra, nie, dobra, nie.
Pierdolone.
Nie, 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 nie.
Miro, jedziesz przede mną.
No! Aha, no straciłem.
I TNS wyjechał przede mną! Śmiech na sali! Śmiech na sali! Skurwy syny pierdolone.
Ale
Se zjechałem.
Kurde, unlucky, trzymałem sprzęgło.
Właśnie coś dziwnego się stało. Byłem pewny, że mam dwa ostrzeżenia, dostałem ostrzeżenie i dostałem kary.
Dawaj, Czarek!
Ty urwałeś Szartkowi skrzydło?
Uważaj, bo
Nie, ja mu w dupę wjechałem, ale on mi chyba zbrake testował, nie jestem pewny.
17, jej!
Nie mogły być dobre punkty, mogło być P8. No.
Kurde, wy się zaraz rozbijecie.
Co się stało, Dubi?
Tak.
Dubi.
Oba zmutowany jest.
A.
Mm.
Kurwa! No zarzuciło mnie! Zarzuciło mnie, kurwa! Serio mnie zarzuciło. Pokażę ci później. Na TNS-ie mnie też zarzuciło. O, tak jak teraz. Miałem 64 najwięcej.
Ej, dotknąłem tarki śmierci i nie wyspinowałem.
No co ty?
No?
Kurwa, to zapisz klip.
Nie wiem, cud.
<laughs> Cudy się zdarzają.
To będę jeszcze przed chickenem, zabraknie.
Ale chłop się naładował.
Sibałem.
Brawo.
Tak się starałem, żeby być P10, a ty co, kurwa?
Brawo, Czarek.
Fajnie, fajnie.
Jezu, jaki pociąg.
Kratki, Czarek.
Chociaż w luku wygrywam.
Kto chce nam pozwiedzać tor? Zapraszam.
No i proszę państwa, co mi to dało?
No, proszę państwa, Paweł będzie skakał.
Dziewiąty! <laughs>
Nie wierzę, wypchnął mnie.
Misiu, nie ten
Nie wierzę.
Szardy śmieć.
pit stop, to kurwa top 5 gwarantowane na pewno.
Ja pierdolę, jak się zgrzałem. Ale i tak pierdolę ten bolid.
Bez kitu, nie możesz w tym jechać. Jak ryby nie będzie, do domu lecisz.
Nie wiem, kołami się dotknęliśmy i kurwa skrzydła całego nie mam.
Dobra, jeszcze w poniedziałek trzeba powtórzyć to.
Chyba ci pojebało.
Ty, aż zobaczę czasy, kurwa. Tam pod koniec 18.0 same praktycznie leciały. No.
Ile to trwa pit stop?
No.
Ja picie.
Mniej więcej, ktoś wie?
No to